Na świecie dominuje i można powiedzieć rządzi świadomość niedostateczności, niewystarczalności, co wywołuje poczucie braku, lęku, odrzucenia i cierpienia. Stało się tak na skutek zaufania przekonaniu, że to świat fizyczny jest źródłem wszelkiego dobrobytu, tak materialnego, jak i emocjonalnego. Coś spowodowało, że dopuściliśmy do siebie przekonanie, w którym ciemność, cień wywołujący strach ma nad nami przewagę, a jednocześnie straciliśmy poczucie jedności z życiem. Włączyliśmy opornik, nasz umysł, który zmniejsza świadomość faktycznego poziomu natężenia otaczającej nas energii. W ten sposób nastąpił brak równowagi między świadomością a energią. Przestaliśmy doświadczać wysokie napięcie życiodajnej energii oraz jej wszechobecność. Całą swoją rzeczywistość kształtujesz z energii, która przenika ciebie, która łączy ciebie bezpośrednio ze źródłem. Jeśli jesteś święcie przekonany, że to świat fizyczny dostarczy tobie dobrobyt, owszem, masz szansę go zdobyć według zasad świata fizycznego. Ale skarby gromadzone na ziemi mól i rdza zniszczy albo złodzieje ukradną. Kiedy swój dobrobyt budujesz według zasad prawa mentalnego, dzięki poczuciu jedności ze źródłem, wtedy nie zagrozi mu żaden mól, rdza czy złodzieje. Doświadczasz nieprzebranej hojności źródła. Żadna choroba czy bieda, ani żadne inne negatywne okoliczności nie mogą stać się twoim doświadczeniem, jeśli ich nie zaprosisz. Nie skupisz na nich swojej uwagi, swojego spojrzenia. Ale też nie będą trwać w twoim życiu, jeśli nie udzielisz im serdecznej gościny, okazując im swoją uwagę, wpatrując się w nie uważnie, wręcz kontemplując. Świadomość mocy nad sprawami tego świata jest najważniejszym naszym skarbem. Świadome kierowanie oczu, spojrzenia na to, co chcemy oświetlić światłem naszej świadomości, na to, czego chcemy doświadczyć i utrzymywać w naszym życiu, sprawia, że tego właśnie doświadczamy. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie w świetle. Będzie doświadczało zdrowia i dobrobytu, tak wewnątrz siebie, jak i wokół siebie. Lecz jeśli twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. Będzie doświadczało strachu, chorobu i smutku, tak wewnątrz siebie, jak i wokół siebie. Aby w pełni świadomie móc zastosować prawo mentalne, moc kreacyjną energii, musisz poznać i zrozumieć, w jaki sposób działa to prawo. Pełne zrozumienie przychodzi poprzez praktykę, nabywanie umiejętności. Ogród Eden, raj, jest wewnątrz ciebie tu i teraz, a kuszenie do spożywania owoców świata fizycznego, do przypisywania im najwyższego znaczenia jest stale obecne.
Otrzymaliśmy zdolność do panowania nad ciałem, które musimy oswoić i podporządkować władzy ducha, naszej duchowej świadomości. Zamiast karmić nasze zmysły fizyczne, musimy sprawić, aby to zmysły dostarczały nam to, czego rzeczywiście potrzebujemy i pragniemy. Bóg obdarzył nas mocą do zwyciężania i podporządkowywania tego, co nazywamy szatanem, ego, ciemnością, a co w rzeczywistości jest częścią iluzji wywołującą w nas strach. Nam, ludziom, wydaje się, że jesteśmy przede wszystkim istotami fizycznymi, że realne, faktycznie istniejące jest tylko to, co fizyczne, namacalne. Prawo, które obowiązuje, to tylko to, które stworzyli ludzie. Realne są nasze sprawy ekonomiczne czy społeczne. Jednym słowem, realny jest świat fizyczny i jego prawa. Tymczasem te sprawy świata fizycznego mają swoje źródło w naszej mentalności, powstają w naszych umysłach i z naszych przekonań. Wszystko, czego doświadczamy w świecie fizycznym, odzwierciedla nasz stan mentalny. Fizyka kwantowa twierdzi, że w rzeczywistości wszystko jest grą fotonów i częstotliwości. Nie ma kolorów, dźwięków, form, poza tymi, które tworzysz w umyśle podczas obserwacji. Obserwacja jest dekodowaniem wpływających do mózgu częstotliwości zgodnie z twoimi przekonaniami. Wszystko ma takie znaczenie, jakie sam temu nadajesz. Dlatego zamiast szukać sensu jakiegoś zdarzenia, sam mu je nadaj. Tym razem świadomie zdecyduj, jakie ma mieć znaczenie zgodnie z twoim pragnieniem. Masz nadzieję na lepsze jutro i modlisz się o nie. Ale jeśli ono ma nadejść, musisz przyjąć kontrolę nad umysłem. Eliminuj wszystkie negatywne myśli, które przychodzą do ciebie. Myśl o tym, czego pragniesz. Twierdź, że zawsze wszystko działa na twoją korzyść. W każdej sferze życia, tak w sferze finansowo-zawodowej, zdrowia, jak i relacji oraz związku. A tak na pewno będzie. Dwie sprzeczne ze sobą myśli nie mogą bowiem jednocześnie egzystować w twoim umyśle w charakterze twoich przekonań. Nie możesz jednocześnie wierzyć w to, że jesteś bogaty i w to, że jesteś biedny. Nie da się służyć dwóm panom jednocześnie, bo zawsze jednego z nich będziesz miłował, z nim trzymał, w jedną myśl będziesz szczerze wierzył, a drugim wzgardzisz, będziesz co najwyżej deklarował wiarę w tę drugą myśl. Dlatego trzeba dokonać wyboru i pielęgnować poprzez powtarzanie to przekonanie, którego realizacji pragniesz. Dzięki temu eliminujesz sprzeczne, te negatywne, niekorzystne dla ciebie myśli. Przestań myśleć, że możesz cokolwiek stracić. Nie istnieje coś takiego jak strata, to wymysł strachu. Przechodzisz przez okres zmian, kiedy odrzucasz stare, niekorzystne przekonania, pomysły, a przyjmujesz nowe, lepsze, korzystniejsze. Ten okres odczuwany jest jako trudny, ponieważ trudno jest odrzucić przekonania, które pielęgnowałeś przez dekadę lub dłużej, a w ich miejsce przyjąć takie, które nawet nie przypominają tych odrzucanych.
Wraz ze zmianą przekonań odwracasz wektory, wywracasz do góry nogami świat, do którego się przywiązałeś, który doskonale znałeś. Świat fizyczny przestaje być źródłem twojego szczęścia, a staje się jedynie odzwierciedleniem twojej duchowej, mentalnej kondycji. Zwracasz się ku sobie, ku sercu. Doceń to, co już teraz posiadasz. Błogosław to dobro, którego już teraz doświadczasz. Jezus pobłogosławił pięć ryb i dwa chleby, podziękował, że dysponuje nimi i nakarmił pięciotysięczny tłum. Elizeusz docenił, że wdowa dysponuje choć jednym garnkiem oliwy i z tego jednego garnka popłynęło tyle oliwy, że napełniła dużą ilość kolejnych garnków. Dziękuj i doceniaj to, co już teraz posiadasz, a zostanie ci dodane. Dziękowanie to nic innego jak kierowanie swojej uwagi na to, co posiadasz. Narzekanie jest skupianiem się na brakach. Kolejnym krokiem do manifestacji dobrobytu jest przygotowanie świadomości na przyjęcie dostatku. Kiedy modlisz się o deszcz, upewnij się, że masz przy sobie parasol. Z trzeciego rozdziału drugiej Księgi Królewskiej dowiadujemy się, że prorok Elizeusz sprawił, iż nie zobaczyli wiatru, nie zobaczyli deszczu, a wąwóz napełnił się wodą i ugasili pragnienie. Ale najpierw musiał zostać wykopany rów w suchym, spragnionym gruncie. To wymagało wiary, a raczej zaufania. Rów, czyli gotowość i otwarcie się na zmianę percepcji poprzez zmianę przekonań. Rów wyrwa w glebie starych, destrukcyjnych idei. Wyraż intencję, że otwierasz się na doświadczenie życiodajnej energii. Aby to zrobić, wystarczy uciszyć umysł. Rozkazać mu, siedź cicho, ja tu rządzę. Myśli kreują rzeczywistość, ale kreujesz tę rzeczywistość w zgodzie ze swoimi pragnieniami tylko wtedy, gdy czujesz jedność ze źródłem, energią życia. Ojcze nasz, któryś jest we mnie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi, jak w moim sercu, tak i w moim doświadczeniu. Królestwo jest tym, co postrzegasz swoją świadomością, będącą w stanie mentalnym, polegającym na doświadczaniu jedności z Bogiem życiem. Nie ograniczaj się w swoim kreowaniu do tego, co uważasz, że potrzebujesz lub pragniesz. Poszerz swoją świadomość i pozwól energii ofiarować Tobie więcej tego, czego naprawdę pragniesz, a o czym być może sądzisz, że jest dla Ciebie nieosiągalne. Dlatego swoje oświadczenia, afirmacje formułuj na tyle szeroko, aby Twoja świadomość mogła się rozszerzać, aby nie była wciśnięta w wąskie ramy pragnień, które określasz na podstawie między innymi świadomości braku lub niezasługiwania. Nieskończona mądrość prowadzi mnie, boska miłość mnie wzbogaca i osiągam sukces we wszystkim, czego się podejmuję. Mam nieograniczone zaufanie do wszechobecnej mocy, która mnie prowadzi właściwymi dla mnie drogami.